Siema, siema, dawno mnie nie było, ale mam takie przemyślenie. <clears throat> Zacząłem ostatnio pracę nową, także ten. Yy, I tam mam swoich ludzików, dostałem, żeby się nimi zaopiekować i tak dalej, i tak dalej. No i z racji tego, że jestem wychowany w kulturze takich, wychowany trochę, ale powiedziałem, yy, że nauczyłem się tego, że jak jest się szefem, to trzeba się z ludźmi spotykać i mówić im, yy, co i jak, jak się żyje i ułatwiać ich w ogóle życie, nie? Wiecie, o co chodzi, takie e, one-to-one, tylko że taką cyklicznością nie raz do roku, tylko raz na miesiąc. Ja tak mam, tak się nauczyłem i dla mnie to działa. I teraz ciekawe, bo doszły do mnie osoby, właściwie to stworzyliśmy zespół osób takich, które są zupełnie nowe, nie znamy się. Ja ich, oni mnie, my nawzajem się nie znamy. No i spotykamy się na tych pierwszych one-to-one'ach. I najdziwniejsze w tym wszystkim było to, że e, gdy już oficjalnie zostaliśmy sobie przedstawieni, właściwie ja się przedstawiłem jako ich szef i powiedziałem, że będziemy mieli takie spotkania, to pierwsze to, co, o co zapytali mnie na takim spotkaniu, to no dobra, to powiedz, dawaj z tą zjebą. I tak sobie teraz do mnie dotarło, jak już jest teraz ta sobota piękna, że ludzie mylą chyba rolę szefa i lidera i jego odpowiedzialność z tym, że wydaje mi się, wydaje mi się, że im się wydaje, że odpowiedzialnością szefa jest to, <laughs> żeby opierdalać człowieka za robotę, a to tak nie działa. Dzięki. E, tak, bo rolą szefa to nie jest opierdalanie ludzi, tylko rolą szefa jest to, żeby ich praca była lepsza i szła im lepiej. Um, I tak. Zrobiło się mocniej. I chcę tylko powiedzieć to, że to chyba z Japonii wyszło taka, taka sytuacja kiedyś, że gdy pracownik zrobił coś źle i chciał przeprosić swojego szefa za to, to ten, ten szef przeprosił tego pracownika właśnie za to, że źle wytłumaczył mu, na czym polega jego praca e, i że to ten szef popełnił błąd, a nie pracownik. Moja myśl jest taka. Wasz szef jest dla was, nie wy dla szefa. Podobnie jak w naszym cudownym polskim kraju. O ja. Znowu mnie znosi na politykę, dobra. E, to szef jest dla was, nie wy dla szefa. Wy zawsze możecie odejść. Szef bez was jest nikim. Nie dawajcie się łoić pod dupie i czekajcie na zjebkę, tylko mówcie, co jest tak i każcie szefowi to naprawiać, po to, żebyście wy mogli robić swoją pracę najlepiej jak możecie. Dzięki, pa.